W kołobrzeskim schronisku znajduje się aktualnie około stu psów i każdy z nich zasługuje na kochający dom. Żeby dać im choć namiastkę szczęścia, Stowarzyszenie Nie Nasze Koty zorganizowało spacer dla czworonogów ze schroniska. Ale nie tylko, ponieważ każdy mógł przyjść ze swoim psem i wspomóc bezdomne zwierzęta. Wydarzenie cieszyło się dużym uznaniem, a biorący w nim udział zgodnie twierdzą, że powinny odbywać się częściej.
Bardzo ciekawa akcja, bardzo fajna, bardzo potrzebna na pewno. Zawsze trzeba wspierać takie akcje.
Bardzo ciekawa akcja, tak? Już e, która to jest edycja? Druga? Druga edycja mm, tej akcji. Myślę, że takie akcje są potrzebne, tak? Te pieski e, są samotne, nie zawsze mogą wyjść z tych swoich klatek, a to jest taki moment, gdzie właśnie mogą trochę e, jakby takiej wolności też zaznać.
Bardzo dobra akcja. Każda akcja jest dobra, jak można pomóc zwierzakom, zwłaszcza jak tam na Dolny Śląsk jeszcze idzie do, do domu, także super.
Bardzo dobra akcja, obustronna. Zwierzątka potrzebują ludzi, ludzie potrzebują zwierzątek. Jak najbardziej pozytywna energia. Jak widać, wielu miłośników zwierząt to też bardzo dobrze.
Byłeś już kiedyś z pieskiem ze schroniska na spacerze?
Tak.
I jak się wabi ten piesek?
Oczko.
Oczko. I teraz też jesteś z oczkiem?
Tak.
A podobają ci się takie wyjścia z pieskami ze schroniska?
Tak.
Lubisz pomagać?
Tak.
W akcji wzięło udział czterdzieści psów, w tym osiemnaście ze schroniska. Zebrane datki wspomogą bieżące potrzeby stowarzyszenia oraz dom tymczasowy w Cigacicach, który został zalany podczas tegorocznej powodzi.